Hejka, tutaj Tom Guide Kraków. Dzisiaj pojedziemy do najwyżej położonego schroniska w Polsce. Dowiecie się także, jaki jest najgłębszy staw tatrzański, co się stało z misiem, który tam utonął i wiele, wiele innych ciekawostek, jak na przykład trasa na, dla Bobasa w Tatrach Polskich. Zostańcie ze mną do końca vloga. Dzięki za oglądanie w całości, za lajki, subskrypcje i wsparcie kanału. Dziękuję moim mecenasom Ingrid Kern, Łukasz Zmarzły, Krzysztof Krzysztof. Jesteście nieocenieni. Dzięki wielkie i lecimy w takim razie w Tatry. I jedziemy sobie zakopianeczką. Jak widać, aura burzowo-deszczowa, ale my się deszczu nie boimy. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie wysokość osiemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Najwyższy punkt drogi krajowej na Zakopiance. No, w piękne miejsca zawsze trzeba pocierpieć długi korek. A tu koniki w pracy do Morskiego Oka. No i jesteśmy już przy wodogrzmotach Mickiewicza. Tłumy potężne, tysiące ludzi zmierza do Morskiego Oka, ale my zaraz odbijamy Doliną Mickiewicza. Tak dawniej była zwana Dolina Roztoki. Idziemy już stromo, podejście z dwie godziny przez polską Niagarę, wyższy wodospad niż Niagara, do Piątki, czyli do Doliny Pięciu Stawów Polski. Jak widzicie, humory są dobre, grupa trzydzieści pięć osób, wszyscy trzymają się świetnie, dobre tempo, także idziemy dalej. P T T K Kraków pozdrawia.
Przecież dopiero co zbiegał ten pan.
Po półtorej godzinie marszu z Palenicy jesteśmy nad Wielką Siklawą. E, taka polska Niagara czy Niagra, e, siedemdziesiąt metrów, czyli jest dziesięć metrów wyższa niż ta Niagara kanadyjska. E, I tutaj przekraczając ten próg wchodzimy do Doliny Pięciostawiańskiej. Co prawda jest tam sześć stawów, ale pięć przynosi większe szczęście, więc górale przyjęli pięć stawów polskich. Tam wspaniałe schronisko czeka z kawą i szarlotką. Pogoda wspaniała, zaraz będzie króciutki rzut panoramiczny. Tutaj wodospad Siklawa nie jest wcale najwyższy w Tatrach. Ten najwyższy ma sto metrów w Dolinie Ciężkiej, zwanej Doliną Czeską, po drugiej stronie Tatrach Słowackich.
Tak właśnie.
Tak, znajdujemy się na morenie Wielkiego Stawu, w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Trzeci co do wielkości w Polsce, głębokość osiemdziesiąt metrów. I wyobraźcie sobie, że to jest po prostu wanna, która nagle po prostu schodzi w dół. Tutaj wydarzył się wypadek, niedźwiedź wszedł na taflę jeziora i utonął. Ten wypchany model niedźwiedzia brunatnego można zobaczyć w Muzeum Tatrzańskim, do którego zapraszamy. Także wycieczki zawsze z przewodnikiem tatrzańskim. Już mamy dziesięć minut niecałe do schroniska Leopolda Świerza. I tak oto dotarliśmy do najwyżej położonego schroniska w Tatrach Polskich. Schronisko nad przednim stawem w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Wspaniała pogoda, miała być burza. Na szczęście wszystko się gdzieś kotwasi u góry, nic się nie działo. Schronisko od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Jak widzicie, jak nawet na długi weekend bardzo mało ludzi w sumie. Podobno wczoraj wystraszyła ich duża burza. Także za chwileczkę rzut dookolny i za chwileczkę schodzimy dolu, czyli idziemy w dół już do Doliny Mickiewicza czy Doliny Roztoki. Dziękuję za subskrypcje, lajki i polecenia kanału Tom Guide Kraków. Idziemy, idziemy, gęsiego. Grupa P T T K Board. Dobrze. Okej. Ciach. O. Super, Grzegorz, machamy.